Witaj serdecznie, Mateusz Leśniak z nami, Tarzan. Posłuchaj, yy, byliśmy świadkami w twoim wykonaniu najciekawszej dzisiaj walki razem z Trollowanym. No właściwie miałeś przewagę, miałeś go na talerzu, te niefortunne uderzenia jakoś ci zeszły na ten kark i po prostu no contest. Skomentuj to.
Wiesz co, jak już upadał na ziemię, to już był odłączony i wiesz, ja jakby wziąłem go do bocznej i był w żółwiu i, i zacząłem go po prostu młotkować, a to, że się zaczął przekręcać, no to zacząłem go bić w tył głowy, myślałem, że już sędzia zakończy i tyle, no. I wiesz, no już widziałem narożnik się cieszył, wszyscy się cieszyli, a on kurwa zatrzymał walkę, no, no i tyle, no.
Generalnie yy,
Jakby wrócił do walki, to bym go skończył tam w dziesięć dwadzieścia.
tak, tak to wyglądało. W każdym bądź razie no, sędzia zachował się, tak powiedzieć, dyplomatycznie.
Nie no, wiesz, to moja wina tylko i wyłącznie, bo kontrolowałem całą walkę, e, a podpaliłem się na samym końcu.
Yy,
Więc lekcja pokory.
powiedz mi, a powiedz mi, bo czy pierwszy raz coś takiego tobie się zdarzyło podczas walki?
Nie no, <laughs> lubię się czasami podpalić. <laughs> Wiesz jak to jest, to są emocje, nie?
To nie jest złe.
Ale nie no, jakby całą walkę kontrolowałem, więc jestem dumny z siebie. Słuchałem narożnika, chodziłem na nogach. Pierwsza runda trochę pochodziłem na nogach, chciałem go zmęczyć i go zmęczyłem tą pierwszą rundą. Eee, I druga zacząłem już go kąsać, nie?
Według mnie no, technicznie wygrałeś, prawda? To, że tak się zakończyło jak nie inaczej, no to tak, to technicznie po prostu zrobiłeś, ale powiem ci jedna rzecz, szacunek, bo ja poprzednio, pa, pamiętam poprzednią twoją walkę z Prima, jak nabrałeś dobrego respektu, niezależnie jaki jest przeciwnik, pilnowałeś się i to sprawiało, że technicznie bardzo dobrze wypadłeś.
Dobrze to wyglądało dobrze. No, starałem się, wiesz, nie, nie lekceważyć go. Jak on mnie prowokował, ja i tak chodziłem, się śmiałem z niego, wiesz. I tylko, wiesz, jakby ja widziałem, że on się, jak on dostał jeden mój cios, to ja już widziałem, że to już, on już jest mój, nie? Bo widziałem, że moja ręka waży.
Tak, to, to było widać, że to wchodzą w niego te ciosy. W każdym bądź razie, posłuchaj, zdarzyło się jak zdarzyło, no contest rzadko to się zdarza, ale tym bardziej jeśli chodzi o Prima, myślę, że bardziej zasięgowa będzie przez to walka dla wszystkich.
No widzisz, no kurde, co mam ci powiedzieć, no jestem, jestem zawiedziony sobą, nie? Trochę. No ale jakby plan wykonałem, mam nadzieję, że progres widać od ostatniej walki.
Widać, widać, widać duży.
No, więc wiesz, byłem przygotowany i na parter, i na wszystkie, na wszystkie możliwe... Ja, ja powiem ci tak, ja dopiero się rozkręcałem.
No właśnie tak, tak to wyglądało.
Ja nawet, jednej, ja nawet jednej akcji nie zrobiłem, kurwa.
No bo to się za szybko działo.
No, ja nawet jednej akcji, kurwa, nie zrobiłem. No.
Dobra, posłuchaj.
Idę.
No contest, ciekawy wynik, wszystkiego dobrego, powodzenia.
Dziękuję ci.
Na razie.